Mamy kotlet roślinny, a na opakowaniu krzyczy: eko, zdrowie, planeta uratowana. A w środku soja, oleje, zagęstniki, barwniki, aromaty. To nie jest jedzenie, to jest laboratorium zamknięte w kotlecie. Serio? Coś z fabryki ma być bardziej naturalne niż kawałek mięsa? Smak udawany, kolor udawany. A gdzie są wartości odżywcze? Przetworzone białko i tłuszcz roślinny, który rozwala hormony i wywołuje stany zapalne. Mówią, że ratujesz planetę, ale ile chemii, energii i fabryk trzeba, by to zrobić? To nie jest ratunek, to biznes żerujący na twoim poczuciu winy. Prawdziwe mięso jest proste. Bierzesz kawałek zwierzęcia i jesz. Zero trików, zero etykiet. Twoje ciało wie, co ma z tym zrobić. A roślinne mięso? Twój żołądek traktuje je jako intruza. Więc chcesz być królikiem w eksperymencie, czy człowiekiem, który wraca do biologii i je to, co od zawsze było naszym paliwem? Jeśli masz dość kłamstw, przemysłu i życia na pół gwizdka, dołącz do mojego wyzwania Kobieca Siła w 90 dni. Nauczę Cię, jak jeść, jak stworzyła nas natura. Odzyskasz energię, zdrowie i ciało, na które zasługujesz.